Test, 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 test. Witam w dzisiejszym odcinku. Pokażę teorię roboczą moją numer 2, tak zwaną Pitch Black. I jaki ona ma bardzo ważny wpływ na każdego pracę, jak i kształtowanie się przyszłych awansów lub zmianę pracy. Prosta, ale jakże niezauważana. Zapraszam. Cześć, nazywam się Maciek, to jest Fiat Marines, kanał, dzięki któremu być może zmienicie swoją pracę lub dostaniecie awans, lub dostaniecie podwyżkę, lub utrzymacie miejsce pracy, jeżeli będzie zagrożenie. Także zaczynamy. Dzisiaj chciałbym pokazać pewną teorię roboczą moją po kółkach odpowiedzialności. Jest to druga moja teoria, tak zwana Pitch Black. Powstała ona, jak wykładałem w różnych korporacjach i jak i firmach. Pewnie wali tutaj po oczach, coś takiego. A więc zobaczymy sobie Pitch Black, może coś takiego będzie. Akurat wchodzi nam tutaj Riddick, ale może będzie trochę inaczej. Więc chodzi o to, że wiele, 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 wiele razy podczas wykładu doszło do mnie, że duża część ludzi, tak jak byłem też w Polsce i widziałem właśnie te zachowania, nie myśli tak zwanym trybem pomocy. Przez to bardzo łatwo jest gadać na szefa, że ten szef coś tam nie tego nie podaje, ten szef coś tam, coś tam, coś tam nie podaje, nie pomaga, jest zły, jest taki owaki. Ale chodzi o to, że my nie pomagamy także jemu. I dlatego zatrudniają nas do pracy po to, żebyśmy byli ekspertami w jakiejś tam dziedzinie i pomagali naszemu szefowi, kierownikowi lub komuś tam. O co chodzi? Chodzi o to, że jeżeli mamy menadżera, powiedzmy, o tak jak ten rysunek powiedzmy, jeżeli mamy menadżera i my, powiedzmy, robimy coś w tym miejscu, ok, no to jesteśmy szefem tego po prostu, tej dziedziny, tej rzeczy, tej zdolności, nie wiem, miejsca pracy, strefy, czegokolwiek, ok? I teraz tak, jeżeli często słyszymy, że musimy zrobić to, to czy tamto i kłóci się to z nami. Czasami też jest tak, że wiecie, szef zarządza wieloma ludźmi, wieloma strefami i wieloma innymi różnymi punktami. Musi być wszędzie, ok? Musi być wszędzie. I zawsze poszukuję pracowników, którzy rozwiązują problem za niego lub są pomocni. To właśnie będzie głównym punktem tego całego szkolenia, które przygotowuję, tego kursu ogromnego, jak w ogóle wprowadzić taki program, bo to nie wystarczy być pojedynczym, musi być program, który po prostu wprowadzi wszystkich innych w taki tryb pomocy. Jak to zrobić? Ale dzisiaj omówię taki po prostu podstawę właśnie tej teorii Pitch Black. Więc teoria Pitch Black polega na tym, że menadżer podejmuje decyzję w tak zwaną ciemną chmurę. Pitch black, ciemno, po prostu nie widząc niczego. Po prostu jest tu fog of war, fog of war. Po prostu nie widzi tego. I często decyzje podejmowane są źle, ponieważ on jako człowiek nie zna wszystkich rzeczy. Ma was, ludzi, od tego. Ale czy wy, ludzie, zdajecie sobie sprawę, jaką macie moc, siłę i to, że coś możecie zrobić? No nie bardzo. Często łatwiej winić jest menadżera, że jest to idiota, głąb, X i w ogóle tak, ale ten człowiek przez wiele lat dostał po prostu duże baty, no i po prostu też podjął tarczę, włożył gardę, X gardę, no i dlatego jest zły. Uwierzcie mi, jeżeli będziecie robić pewne rzeczy, to ten człowiek postawi sobie za punkt honoru, żeby się z wami zjednać i już nie będzie problemu, żeby na przykład dostać wolne albo coś tam, ponieważ jemu bardziej będzie zależało na was, żebyście byli ok, ponieważ rozwiązujecie jego problemy. Dobra? I teraz o co chodzi? O to chodzi, że wielu z was ma na przykład dużo pomysłów, które mogłyby ułatwić mu pracę, temu menadżerowi. Okay? I dla niego łatwiej jest podjąć decyzję z opcji, z talerzy, aniżeli jedną wielką chmurę, tutaj coś się dzieje i na przykład macie coś zrobić. Często on nie jest specjalistą w danej dziedzinie, tylko powiedzmy, że wie jedną, drugą podstawę, okay, ale nie zna w detalach waszej pracy, w specjalizacji, w skalpelskiej perfekcji. Wy ją znacie, ponieważ wy jesteście tak zwanym Grandmaster, czyli największym wtajemniczonym w wasz system pracy. Co to oznacza? Jeżeli jeździcie na ciężarówce, to wy znacie swoją ciężarówkę inside out, po prostu na wylot. Znacie trasę na wylot, znacie dostawcę, do którego jedziecie na wylot, znacie tam behawiorystykę, behavior, zachowania tego wszystkiego, co tam się dzieje powiedzmy na punkcie zrzutu, lub jeżeli powiedzmy pieczecie chleb, lub jeżeli powiedzmy jesteście elektrykiem i pracujecie na przykład na kontrakcie gdzieś tam, ok? Wy znacie ten tryb pracy, to wszystko najlepiej. Nie ma lepszego gościa lub gościówy niż wy.
Pracujecie w restauracji, pracujecie po prostu na kuchni, nie wiem, robicie rybę czy coś takiego, to wy wiecie, jak kuchnia pracuje, to wy wiecie, jak silny jest na przykład palnik, ile potrzeba, żeby podgrzać coś tam takiego i czy możecie zrobić to czy tamto. Wy to wiecie, wy to wiecie, on, ten ktoś, kto nad wami stoi, nie wie tego. Wie, że pracujecie gdzieś tam, wie, że dostarczacie paczkę, czy dostarczacie, nie wiem, jakieś tam kegi, czy dostarczacie jakieś tam belki, czy gdzieś jedziecie jakimś tirem, dowozicie, nie wiem, jedzenie, czy gdzieś w pizdu w ogóle. On nie zna szczegółów waszej pracy. Wie tylko, że to i to jest w tej pracy. I teraz, każąc wam coś zrobić, on tylko zakłada pewną sekcję zdarzeń, ale nie wie, że te zdarzenia często są naprzeciwko niemu. Okay? Obracają się przeciwko niemu. Jednak jeżeli wy wychodzicie z taką inicjatywą, może okazać się, że macie bardzo dobry handshake z waszym szefem. Okay? Budujecie niezłą podstawę. Aby zbudować w pełni to właśnie potrzeba ten program, który będę przedstawiał, gdyż poszczególne kroki bardzo szybko się załamują, dlatego założę się, że w komentarzach będziecie opisywać, jak próbowaliście, ale niestety się to nie udało. Jak zasugerowaliście, ale niestety się nie udało. Jak znaleźliście problem, ale niestety ktoś powiedział, zamknij japę i idź pracować dalej, to nie jest twoja robota. Założę się, gdyż takie właśnie rzeczy powstały. Kiedyś jak pracowałem w takiej firmie mięsnej i mieliśmy rozmowę, ja, właściciel, drugi właściciel i tam menadżerowie, jeden menadżer, właściwie to był HR manager, ok? I często były problemy tam na linii i ja mówię, że to jest bardzo ciężka praca, mówię, którą ty robisz, mówię do tego szefa. On mówi, jak to? Ja mówię, widzisz, mówię, bo ja dostarczałem informacje na temat tam yieldu, przepływu i tam po prostu przepływu mięsa przez firmę, przez łańcuchy. Mapowałem wartość mięsa, można powiedzieć, tak? I pokazywałem pewne dane, które nie podobały się temu. I on mówi, tak nie może. Ja mówię, posłuchaj, mówię do niego, posłuchaj, ja ci daję raport z placu boju, ok? Ja wiem, jaka twoja praca jest ciężka, ponieważ ty w większości rzeczy podejmujesz decyzję po prostu w ciemno, po prostu nie wiedząc rezultatu, nawet nie mając pomocy, nie mając detali. I ten koleś cały mówi, tak właśnie robię. Tak właśnie robię cały czas. Nikt tego nie widzi. Ja mówię, ja to widzę, że mówię, decyzja jest ciężka. W tym wypadku ja ci tylko pokazuję, jakie są naprawdę warunki i jakie opcje ja na przykład rekomenduję, widząc to, co widzę i wiedząc to, co wiem, co się dzieje na linii. I to od ciebie tylko zależy, podejmiesz tą lub inną decyzję, mówię. Ja nikogo tutaj nie będę oceniał. To jest twoja decyzja, to są na koniec tygodnia, to są twoje pieniądze. I on widząc to powiedział, kurna, mówi, wreszcie dokładnie tak się dzieje, dokładnie tak się dzieje. I mówi, to nie o to chodzi, że ja coś tam, tylko no dzięki za twoją pomoc, mówi, dzięki za twoją pomoc. I tak widać było zmianę. No i później jak wprowadzałem częściowe inne rzeczy z tego programu w tej firmie, było to już o wiele prościej, ponieważ ten człowiek wiedział, że ja nie mam wyciągniętego AK-47 przeciwko niemu, tylko że rozmawiamy w tym samym języku. To później też pozwoliło urodzić mi taką, powiedzmy, tak zwany most translacji języka inżynieryjnego na język finansowy, księgowy. Okay? I tu znalazłem brakujący element, przez który powiedzmy 95% projektów, jakichś tam różnych sugestii, pomocy, chęci pomocy w ogóle legnie w gruzach. Ale o tym też będzie wszystko. Wszystko będzie tutaj powolutku i spokojnie, żebyśmy nie spieszyli, ponieważ nikt galopując jeszcze w tym temacie nie zdobył pucharu. I tak samo ja mogę iść bardzo szybko sam, ale raźniej iść jest w kilku, tak? Czyli jak zawsze kończyłem szkolenia właśnie w tych korporacjach, to mówiłem, że sam pójdę bardzo szybko, ale razem dojdziemy dalej. I tutaj właśnie ma to odzwierciedlenie w to, że samemu podejmuję szybko bardzo decyzję, tu rozplanuję to, bla, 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 ale jeżeli pójdziemy, będziemy razem podejmować decyzję, jeżeli będę patrzył, co ludzie mówią, jeżeli będę słuchał, co ludzie mówią, jeżeli będę, czy ten menadżer będzie obserwował pracę ludzi i sugestie, razem dojdą o wiele dalej. Może nie szybciej, ale pokonają wiele różnych barier. Okay? I zobaczcie, jeżeli powiedzmy jest jakiś rozkaz i macie zrobić, nie wiem, macie na przykład pojechać ciężarówką na wyprawę tam powiedzmy 100 km dalej do jakiejś tam bazy, do jakiejś tam, nie wiem, depo, dostawcy czy czegoś tam, lub powiedzmy macie zrobić półkę albo macie mechanicznie tam coś przy stanowisku zrobić innego, ok? I macie taki target, takie coś zrobić. Ale już w waszej głowie od razu, ok, jest, no może to nie przypomina żarówki, to jeszcze raz to może narysuję, ok, jest od razu od razu żarówka się zapala, że można to zrobić na przykład, po pierwsze, ok, że jakość, quality będzie biedna, ok, ale koszt będzie super tani. Można też to zrobić, że jakość będzie zarąbista, nigdy już więcej nie zobaczymy problemu z tą rzeczą, ok, jednak koszt będzie też bardzo duży, ok? Koszt bardzo duży. Można też pójść na kompromis, że jakość będzie średnia, koszt też będzie średni, ale przedstawiając poszczególne rzeczy, to, to, to i to i to, ten menadżer w tej chwili widzi, że musi podjąć decyzję pomiędzy problemem, który będzie się powtarzał, oraz problemem, którego już nigdy prawdopodobnie nie zobaczy. I to w jego oczach zmienia w ogóle waszą osobę. Dlatego tak ważna jest ta teoria Pitch Black, czyli teoria robocza numer 2, gdyż to odwraca kartę. Jest tak zwany Swipe card initiated, ok? I wtedy nagle z pracownika, który po prostu jest i tam w ogóle, a jesteście widziani jako ktoś, kto rozmawia językiem jego kategorii. I nie mówię zaufajcie mi, bo nikt tak nie mówię, ale zauważcie, że po takich operacjach wasza jakby jakość w oczach tego właśnie przełożonego będzie o wiele bardziej wartościowa, ok? Będzie większe tego przeboru. Jednak do tego też potrzebny jest pewien program, żebyście zrozumieli w całości. Ale powolutku dojdziemy do tego. Także taka to jest właśnie robocza teoria numer 2, Pitch Black, czyli podejmowanie decyzji w czarnej smole, a wy ułatwiacie, że ten fog of war jest wtedy właśnie rozpętywany i wszystko czyściutko widać. Na razie trzymajcie się, do kolejnego odcinka.